Serdecznie Państwa w Mazurskim Objazdowym Teatrze Amatorskim. Pragniemy Państwu wystawić piękną bajeczkę, jak powstała nazwa wsi Wygryny. I zapraszam Państwa.
Brawo.
Babciu, babciuniu kochana, nie mogę zasnąć, poradź coś.
Dobrze, moja wnusiu, przytul się do mnie tutaj, zamknij oczka i wyobraź sobie, że jesteś w pięknym miejscu. Piękne wielkie jezioro, piękna soczysta zielona łąka pod lasem, a w niej chatka z malutkim ukwieconym ogródkiem.
A w chatce, babuniu, co w tej chatce?
W chatce, kochanie, mieszkała rodzina Grynów. Stary rybak Albert z żoną Zytą oraz bardzo pięknymi córkami Darią i Iloną. Spokojnie im się żyło w tej mazurskiej głuszy, choć biednie. Żona i córki uprawiały nieduży kawałek ziemi oraz zbierały jagody i grzyby w przyległym do, łąku, do łąki lesie. Stary rybak codziennie zarzucał sieci, a złowione ryby zanosił do odległego miasteczka, żeby tam wymienić na różne rzeczy potrzebne w gospodarstwie. Wieczorami cała rodzina siadała przy stole i odpoczywała.
Tak. Już mam śpiewać? <clears throat> Gdy księżyc świecił na niebie do ciebie, poznałem miłość, co przyszła jak ja. Me serce było w gorącej potrzebie, córką rybaka ty byłaś, ja góral stad. Na niebie księżyc i rybki gdzieś śpiewały, a w jeziorze wszystkie ryby poszły spać. I rzekłaś wtedy do mnie, mój mały, cóż ci mogę w tę mazurską letnią noc dać? Córko rybaka, Mazura z Mazur, popatrz jaki na jeziorze wody glazur. Daj mi swe usta, weź mnie w ramiona, niech się przekonam, ile słodyczy jest w słowie Ilona.
Wieczorami tak właśnie rodzina się zabawiała, słuchała grania świerszczy, śpiewania Alberta i kumkania żab z pobliskiego jeziora. Pewnego razu dziewczęta przyprowadziły z lasu strudzonego i zbłąkanego wędrowca. Był to piękny młodzieniec o kruczoczarnych włosach, z podkręconym wąsem, z, w cylindrze i w czerwonym kubraku. A buty miał na obcasie, czyniło go to jeszcze bardziej przystojnym. Dziewczęta wpatrywały się w niego jak urzeczone. Zyta zaprosiła gościa do stołu. Ledwie młodzieniec siadł na drewnianej ławie, w chacie uniósł się dym i zapach spalenizny. Ale zauroczone dziewczyny i ich matka nie zwróciły na to uwagi, prześcigając się w podawaniu mu wody i chleba. Młodzieniec, podjadłszy, podziękował grzecznie i poprosił dziewczęta, żeby odprowadziły go do lasu. I wszyscy wyszli. Zyta na próżno wyglądała powrotu córek z lasu. Zmartwiona czekała na Alberta, nie wiedząc, co robić. Ale on także tego dnia długo nie wracał. Miotając się od okna do okna, zauważyła, że miejsce, gdzie siedział, jest wypalone. Przerażona z krzykiem pobiegła do lasu. Wiedziała, że to ich dom odwiedził zły, który uprowadził córki do lasu. Nad ranem wrócił zmęczony Albert. Albert był pewien, że cała rodzina śpi. Po cichutku chciał się położyć spać. Patrzy, nie ma córek. Domyślił, co się stało i jak oszalały zaczął szukać rodziny. Usłyszał z lasu nawoływania rodzi- żony. Daria! Tymczasem zły zamknął przestraszone dziewczęta w ogromnej leśnej dziupli, aby jutro przewieźć je do swojego zamku na Czarciej Wyspie. Zrzucił z siebie przebranie i zadowolony ułożył się do snu, do snu i zaczął groźno chrapać.
Chrapanie usłyszała Zyta i wiedząc, że sama sobie nie poradzi, zaczęła głośno prosić leśne diabły, kłobuki o pomoc. Do jej prośby dołączył też Albert. Wszyscy wzywali kłobuki.
Babciu, a co takiego ten kłobuk? Jak on może pomóc? Przecież to także diabeł.
Tak, wnusiu, ale kłobuk to taki inny diabeł. Nazywano go również hobołdem, kołbukiem albo latańcem. Demon ten nie zabiegał o duszę człowieka, ale czasem pomagał ludziom i za swoje usługi wymagał troskliwej opieki.
I co? I co dalej, babciu?
Na ich gorące prośby pojawił się taki jeden mazurski lataniec. I jak to w jego zwyczaju zażądał w zamian za pomoc całorocznej opieki w postaci jadła i mieszkania. Grynowie obiecali mu wszystko, czego tylko chciał, i wskazali starą dziuplę, w którą oprócz ich córek znajdowały się też inne dziewczęta i chłopcy porwane w okolicy przez złego. Lataniec przybrał kształt ogromnego ptaka i przygniótł śpiącego złego swoim wielkim cielskiem oraz głośno zawołaj, zawołał: Ej tam, wy, gryny, uciekajcie!
Babciu, babciu, to ja już wiem. Jest taka wieś Wygryny na Mazurach. To tam mieszkały te piękne dziewczęta.
Tak, od tego zawołania wy, gryny, uciekajcie, powstała nazwa miejscowości Wygryny. Tak, wnusiu, wszyscy uwięzieni przez złego wrócili na zieloną łąkę, pobudowali inne chaty i w, i w nich zamieszkali. I muszę ci powiedzieć, wnusiu, że te piękne dziewczęta i przystojni chłopcy mieszkają w Wygrynach nadal, wystarczy tam pojechać, bo są wszędzie.